Czy kiedykolwiek wszedłeś do pokoju i poczułeś się całkowicie niewidoczny, jakbyś był tylko postacią drugoplanową w czyjejś historii? Czy zastanawiasz się, dlaczego niektórzy ludzie bez trudu przyciągają uwagę, podczas gdy ty masz trudności z wywarciem trwałego wrażenia? Na tym polega siła charyzmy i pod koniec tego filmu nie będziesz już tylko kolejną twarzą w tłumie. Będziesz osobą, od której ludzie nie będą mogli oderwać wzroku. Poznasz 5 niewypowiedzianych sekretów, dzięki którym staniesz się nieodparcie charyzmatyczny. Witaj na kanale Stań się Bossem, gdzie przekształcamy zwykłych ludzi w niezwykłych mężczyzn. Zaczynajmy. Sekret numer 1. Siła obecności. Znasz tego faceta, który wchodzi do pokoju i natychmiast staje się centrum uwagi bez słowa? To nie magia, to siła obecności. To niewypowiedziany język pewności siebie, wiary w siebie i autentyczności. To różnica między byciem tylko kolejnym facetem w pomieszczeniu, a byciem tym facetem, z którym wszyscy chcą rozmawiać, słuchać i być w pobliżu. Ale to nie wszystko. Obecność nie jest czymś, z czym się rodzisz, to coś, co kultywujesz. Jest wynikiem głębokiej, niezachwianej wiary we własną wartość, połączonej ze zdolnością do rzutowania tej wiary na zewnątrz. Chodzi o to, by być w pełni zaangażowanym w daną chwilę, a nie zagubionym w swoim telefonie lub myślach. Chodzi o słuchanie więcej niż mówienie, ale kiedy mówisz, rób to z intencją i przekonaniem. Jak więc kultywować tę nieuchwytną cechę? Po pierwsze, musisz mieć właściwe nastawienie. Musisz wierzyć, że masz coś wartościowego do zaoferowania światu, ponieważ jeśli ty w to nie uwierzysz, nikt inny tego nie zrobi. Pracuj nad budowaniem pewności siebie poprzez doskonalenie się i osiąganie sukcesów. Wyznaczaj małe cele, miażdż je, a następnie wyznaczaj większe. W miarę gromadzenia tych zwycięstw zaczniesz budować wewnętrzny rdzeń pewności siebie, który jest kluczem do silnej obecności. Następnie popracuj nad mową ciała. Stań wyprostowany, nawiąż kontakt wzrokowy i zadbaj o swoją przestrzeń. Pamiętaj, że twoje ciało mówi wiele, zanim jeszcze otworzysz usta. Wreszcie, ćwicz uważność. Bądź w pełni zaangażowany w tu i teraz, niezależnie od tego, czy rozmawiasz z kimś, pracujesz nad projektem, czy po prostu cieszysz się chwilą samotności. Kiedy jesteś w pełni obecny, ludzie mogą to poczuć i będą do ciebie lgnąć jak ćmy do ognia. Tylko podążając za tym sekretem, zauważysz ogromną różnicę w swojej charyzmie. Sekret numer 2. Aura autorytetu. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórzy ludzie wydają się wzbudzać szacunek bez wysiłku, podczas gdy inni walczą o choćby odrobinę uwagi? Różnica polega na tym, co nazywam aurą autorytetu. Nie chodzi tu o bycie władczym czy dyktatorskim. Chodzi o emanowanie poczuciem kompetencji, mądrości i przywództwa, które sprawia, że ludzie naturalnie chcą za tobą podążać. Chodzi o bycie osobą, która może podejmować decyzje, brać odpowiedzialność i wzbudzać zaufanie u innych. Widzisz, autorytetu się nie dostaje, na niego się zasługuje. Zdobywa się go poprzez udokumentowane kompetencje, uczciwość i, co najważniejsze, wyniki. Ludzie nie podążają za tytułami, podążają za wiarygodnością, a wiarygodność buduje się poprzez konsekwentne działania, a nie puste słowa. Jak więc możesz kultywować tę aurę autorytetu?
Po pierwsze, zostań mistrzem w swoim fachu. Niezależnie od tego, czy jesteś przedsiębiorcą, artystą czy specjalistą, staraj się być najlepszy w tym, co robisz. Czytaj żarłocznie, ćwicz nieustannie i szukaj mentorów, którzy pomogą ci osiągnąć wyższy poziom. Po drugie, bądź osobą dotrzymującą słowa. Jeśli mówisz, że coś zrobisz, zrób to. Żadnych wymówek, żadnych opóźnień. Twoje słowo powinno być twoim zobowiązaniem. To buduje zaufanie, a zaufanie jest podstawą autorytetu. Po trzecie, naucz się skutecznie komunikować. Możesz być najmądrzejszą osobą w pomieszczeniu, ale jeśli nie potrafisz jasno i przekonująco wyrazić swoich myśli, nigdy nie zdobędziesz szacunku, na jaki zasługujesz. Pracuj nad swoimi umiejętnościami wystąpień publicznych, popraw swoją inteligencję emocjonalną i naucz się sztuki perswazji. Kiedy mówisz, ludzie powinni chcieć słuchać. Kiedy przewodzisz, ludzie powinni chcieć za tobą podążać. Jest to esencja aury autorytetu. Więc czy jesteś gotowy, aby wkroczyć i stać się liderem, którym się urodziłeś? Świat czeka, aż staniesz na wysokości zadania. Wybierz bycie niezwykłym. Sekret numer 3. Czynnik ciepła. Prawdopodobnie spotkałeś ludzi, którzy przyciągają innych do siebie jak magnes. Nie dlatego, że są krzykliwi lub efektowni, ale dlatego, że promieniują ciepłem, które sprawia, że czujesz się widziany, słyszany i doceniany. Nazywam to czynnikiem ciepła i pozwól, że powiem ci, że to zmienia zasady gry. Ciepło to sekretny sos, który zmienia przypadkowych znajomych w sojuszników na całe życie i jest klejem, który spaja każdy udany zespół, społeczność lub związek. Ale nie myl tego z jakimś puszystym samopoczuciem. Ciepło jest strategicznym atutem, narzędziem w twoim arsenale, które może otwierać drzwi, przełamywać bariery i tworzyć możliwości, których same zimne kompetencje nigdy by nie osiągnęły. Jest to zdolność do nawiązywania kontaktów na poziomie ludzkim, okazywania empatii i zrozumienia oraz sprawiania, że ludzie czują się ważni. W świecie, w którym wszyscy mają obsesję na punkcie IQ, twoja inteligencja emocjonalna może być twoją tajną bronią. Jak więc możesz kultywować to nieuchwytne ciepło? Po pierwsze, ćwicz aktywne słuchanie. Kiedy ktoś mówi, poświęć mu całą swoją uwagę, nawiązuj kontakt wzrokowy, kiwaj głową i odpowiednio reaguj. Pokaż, że jesteś zaangażowany i że ci zależy. Po drugie, bądź hojny z pochwałami i szybko doceniaj wkład innych. Proste dziękuję lub świetna robota może znacznie przyczynić się do budowania dobrej woli. Po trzecie, bądź autentyczny. Ludzie potrafią rozpoznać fałsz na kilometr, więc nie staraj się być kimś, kim nie jesteś. Autentyczność rodzi zaufanie, a zaufanie rodzi ciepło. Czy jesteś gotowy, aby podnieść swoją grę towarzyską na zupełnie nowy poziom? Zacznij pielęgnować ten czynnik ciepła już dziś. Twoje przyszłe ja i wszyscy, których spotkasz, będą ci wdzięczni.
Sekret numer 4. Opanowanie dynamiki wokalnej. Czy zauważyłeś kiedyś, że niektórzy ludzie mogą dowodzić pomieszczeniem po prostu otwierając usta? To nie przypadek. To moc opanowania dynamiki wokalnej. Słuchajcie, wojownicy, bo to zmienia zasady gry. Twój głos to nie tylko narzędzie komunikacji. To broń wpływu. Dobrze modulowany głos może inspirować armię, zamykać transakcje i zdobywać serca. Nie chodzi o to, jak głośno możesz krzyczeć. Chodzi o to, jak skutecznie możesz przekazać emocje, intencje i przekonanie. Pomyśl o swoim głosie jak o instrumencie. Każda nuta, każda wysokość dźwięku i każda pauza to celowy wybór, który dodaje warstwy do twojego przekazu. Chcesz być mistrzem tego instrumentu, a nie tylko amatorem walącym w klawisze. Aby to opanować, najpierw zrozum tego mechanikę. Naucz się takich pojęć jak wysokość dźwięku, ton i tempo. Ćwicz mówienie powoli, aby podkreślić ważne punkty i przyspieszaj, aby wyrazić podekscytowanie lub pilność. Efektywnie wykorzystuj pauzy. Są one znakami interpunkcyjnymi języka mówionego. Następnie nagraj siebie. Tak, słuchanie swojego głosu może być niewygodne, ale w ten sposób zidentyfikujesz obszary wymagające poprawy. Pracuj nad wyeliminowaniem słów wypełniających, które osłabiają twój przekaz. I na miłość boską pozbądź się tego monotonnego tonu. Nasyć swój głos pasją i przekonaniem, które czujesz w środku. W ten sposób zmieniasz słowa w broń. Sprawiasz, że twoje przesłanie jest nie tylko słyszalne, ale i odczuwalne. Czy jesteś gotowy, aby władać tą bronią jak profesjonalista? Jeśli kiwasz głową, to do dzieła. Twój głos jest odzwierciedleniem twojego wewnętrznego świata. Upewnij się, że jest tak niezwykły jak ty. Sekret numer 5. Inteligencja emocjonalna. Myślisz, że bycie zimnym jak lód jest uosobieniem męskości? Pomyśl jeszcze raz. Najwięksi mężczyźni byli liderami, a do przewodzenia ludziom potrzebujesz inteligencji emocjonalnej, niedocenianego bohatera mistrzostwa interpersonalnego. To sekretny składnik, który sprawia, że jesteś nie tylko lubiany, ale wręcz magnetyczny. Widzisz, ludzie nie reagują tylko na to, co mówisz lub robisz, reagują na to, jak się czują dzięki tobie. Inteligencja emocjonalna to twoja zdolność do rozpoznawania, rozumienia i zarządzania nie tylko własnymi emocjami, ale także emocjami innych. To właśnie ona pozwala ci poruszać się po złożonych krajobrazach społecznych, rozładowywać napięcia i nawiązywać głębokie, znaczące relacje. To umiejętność, która zmienia cię ze zwykłego uczestnika tej gry życia w dominującego gracza. Stajesz się facetem, do którego ludzie zwracają się w czasach kryzysu, liderem, który może zebrać oddziały, człowiekiem, który może zdobyć serca, nawet nie próbując. Aby kultywować tę nieocenioną umiejętność, najpierw zacznij od samoświadomości. Nie możesz zrozumieć innych, jeśli nie rozumiesz siebie. Poświęć czas na introspekcję. Rozpoznaj swoje wyzwalacze emocjonalne, swoje mocne i słabe strony. Następnie ćwicz empatię. Postaw się w sytuacji innych ludzi. Zrozum ich obawy, pragnienia i motywacje.
Tu nie chodzi o manipulację, tu chodzi o połączenie. Chodzi o budowanie mostów zamiast murów. I bądźmy szczerzy, w świecie, który staje się coraz bardziej spolaryzowany i odizolowany, jest to umiejętność, która cię wyróżni. To właśnie sprawi, że staniesz się nie tylko człowiekiem wpływowym, ale także człowiekiem skutecznym. Czy jesteś gotowy, aby podnieść poziom swojej inteligencji emocjonalnej? Jeśli kiwasz głową na tak, to zaczynaj. Masz sekrety, narzędzia oraz mapę drogową do interpersonalnego mistrzostwa. Ale nie oszukujmy się. Znajomość ścieżki i podążanie nią to dwie zupełnie różne rzeczy. Widzisz, droga do stania się tytanem społecznym jest pełna pułapek, a największą z nich jest samozadowolenie. Myślisz, że wszystko już wiesz i przestajesz naciskać, przestajesz się rozwijać, przestajesz stawiać sobie wyzwania. Stajesz się facetem, który tylko mówi, a nic nie robi, ekspertem w fotelu, który potrafi analizować dynamikę społeczną jak profesjonalista, ale rozpada się jak żółtodziób w rzeczywistych sytuacjach. Nie bądź takim człowiekiem. Samozadowolenie jest cichym zabójcą postępu. To niewidzialny łańcuch, który przykuwa cię do przeciętności. Przerwij go, zanim on złamie ciebie. Drugą pułapką jest arogancja. Zaczynasz odnosić sukcesy i pozwalasz, by zaprzątały one twoją głowę. Zaczynasz myśleć, że jesteś boskim darem dla dynamiki społecznej i wtedy zaczynasz się staczać. Stajesz się protekcjonalny, lekceważący, stajesz się społecznym buldożerem, który miażdży ludzi na swojej drodze. Pamiętaj, że celem nie jest dominacja, ale wywyższenie swojego statusu. Zbuduj sieć prawdziwych kontaktów, a nie fanklub pochlebców. Arogancja jest szybką drogą do stania się społecznym wyrzutkiem, facetem, którego ludzie tolerują, ale nigdy naprawdę nie szanują. Więc zostawcie swoje ego za drzwiami, wojownicy. W tej podróży nie chodzi o udowadnianie, jak świetni jesteście. Chodzi o odkrywanie, jak świetni możecie być.